Igo, kochana, pozwól, że cię zacytuję na początku naszego spotkania, okej? Okej. Jestem Iga, mam dwadzieścia dziewięć lat i jestem gruba. Grubość to nie jest emocja, tylko stan faktyczny. Zresztą przypomina mi się o tym każdego dnia. Niemal na każdym kroku, więc nie, nie musisz unikać tego słowa. Jestem po prostu gruba. Tylko tyle, a dla całego świata aż tyle. Koniec cytatu. Prosto z Liverpoolu Iga Wiejak, aktywistka. Igo, wytłumaczysz, dlaczego y, tak promujesz to słowo, bo z tym słowem gruba my mamy kłopot. Boimy się go używać, nie lubimy go, boimy się go używać w stosunku do siebie i boimy się zranić innych, którzy są grubi.
Używam tego słowa jak każdego zwykłego przymiotnika. Po prostu niski, wysoki, gruby, chudy.
Chcesz mu nadać neutralność.
Tak, uważam, że powinien być neutralny.
No ale jednak to funkcjonuje w, wśród dzieciaków na przykład jako y, takie wyzwisko,
Mhm. Tak.
No, oczywiście, jako obelga, tak.
tak? No właśnie, więc myślę, że ktoś to, po, po, popraw mnie, jeśli jestem w błędzie, ale że jak słyszałaś to całe życie, to być może to dźwięczy w uszach strasznie.
Mhm. Ja nie słyszałam swojego imienia przez pierwsze dziewięć lat edukacji. Ja byłam nazywana tylko gruba albo grubas. Dlatego dla mnie ta, ta praca nad przejęciem tego słowa, żeby ono było moje, żeby nikt nie mógł mnie urazić, obrazić, zranić tym słowem, jest bardzo ważna i uważam, że jest kluczowa do rozwiązania wielu, wielu, wielu problemów systemowych, zwłaszcza wśród dzieci i młodzieży.
Zranić. Mhm.
Wiesz co, Iga, to jest dla mnie po prostu tak mocne, co powiedziałaś. Nie słyszałam swojego imienia przez dziewięć lat.
Ja pamiętam jako nastolatka, yy, ja zdmuchiwałam świeczki na torcie i moim marzeniem na następny rok było być chudą.
Mhm.
To jest przerażające.
Wiesz co? Opowiedz o tym, jak poszłaś do szkoły. Byłaś szczęśliwym dzieckiem do siódmego roku życia.
No tak, do siódmego roku życia żyłam sobie w takiej bańce, kiedy chodziłam do koedukacyjnego, bardzo progresywnego jak na lata dziewięćdziesiąte przedszkola, w którym chodziły dzieci z niepełnosprawnościami i dzieci pełnosprawne, nie chore, chore, wszystkie razem.
Przedszkola.
I
Dla ciebie różnorodność to była dzień co...
znaczy, ja w ogóle nie widziałam żadnej różnicy.
Mhm.
Nie widziałam żadnej różnicy między innymi dziećmi. Przeprowadziliśmy się z rodzicami do Warszawy i poszłam do prywatnej szkoły. I tu mi było obiecane, że to będzie super szkoła, będziesz miała kolegów, koleżanki. Pierwszy dzień szkoły.
I ty z tym optymizmem wchodzisz do szkoły, tak?
Tak, i ja z tym, z tym, z tym, z tą swoją, z tą swoją dziecinną naiwnością, ale też troszeczkę z tą, z, z, z moim charakterem, który mam, bo ja jestem bardzo otwarta na ludzi. Po prostu weszłam, powiedziałam, cześć, jestem Iga, w ogóle pobawmy się i super.
Tak.
I w tym momencie trafiłam na ścianę, dlatego że nikt, żadne dziecko nie chciało się ze mną bawić, ani nie chciało mieć ze mną nic wspólnego, dlatego że byłam gruba.